Jestem patriotą i oczywiście, że dbam o język polski.
Mikołaj, gdzie poszłeś?
Poszedłeś!
Jestem patriotką i oczywiście, że jeżdżę do Polski na wakacje.
Jestem patriotą i oczywiście, że kupuję polskie produkty.
Jestem patriotką i oczywiście, że chodzę do polskiej szkoły.
Jestem patriotą i oczywiście, że czytam polską literaturę. Nie przeszkadzaj mi.
Jestem patriotą i oczywiście znam polską historię.
Jestem patriotką i oczywiście, że w moim domu nie brakuje polskich potraw.
Jestem patriotą i oczywiście, że kibicuję polskim sportowcom.
Jestem patriotką i oczywiście, że kultywuję polskie tradycje.
Jestem patriotą i oczywiście, że reprezentuję mój kraj za granicą.